Mam dla Was jeszcze kilka porad dla osób, które chciałyby przejść na wegetarianizm albo już próbują, a ciągle nie mogą iść dalej, ponieważ ciągle coś je blokuje albo ktoś je blokuje. I tu jest właśnie rada, byście nie słuchali się innych i jakichś, nie wiem, nawet rodziców. Ja się nawet rodziców nie słucham, którzy mówią, że to źle wpłynie na moje zdrowie, że będę miała później w przyszłości problemy. Ja naprawdę dużo czytałam na ten temat i Wam też to polecam. Poczytanie o wegetarianizmie, co wnosi dobrego do Waszego zdrowia. No niestety są tego też negatywne skutki, ale myślę, że jeżeli będziecie dbać o swoją dietę, zastępować białko zwierzęce innym zdrowym białkiem, sobie spokojnie poradzicie. Ja nie czuję się gorzej. Może przyjmuję na przykład tabletki z dodatkiem żelaza, ponieważ nie jem czerwonego mięsa i uzupełniam sobie te braki, ale to już tak zawsze miałam, że musiałam sobie uzupełniać żelazo, więc to jest tylko taki dodatek. Po prostu nie przejmujcie się naprawdę, ale dbajcie bardzo o swoją dietę, bo to też może Was później zniechęcić. Zobaczycie, nie wiem, podkrążone oczy czy jakieś zmiany, to zaraz pomyślicie, jestem wegetarianką, zrobiłam głupotę i nie będę, zacznę znowu jeść mięso, bo to daje mi zdrowie. Nie, naprawdę, jeżeli dowiecie się więcej w tym temacie, to sobie poradzicie. Nie przejmować się innymi głupimi komentarzami, bo to oni są głupi i nie wy. Może nie tyle głupi, ale może jeszcze nie mają tyle pojęcia i zawsze możecie poszerzyć im tą wiedzę, możecie spokojnie wytłumaczyć, na czym to polega, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego do tego dążyliście, dlaczego jesteście wegetarianami. I myślę, że może to kogoś zaciekawić, ponieważ mam znajomych, którzy jedzą mięso, a mimo wszystko potrafią słuchać na ten temat, więc myślę, że jeżeli ktoś jest naprawdę tolerancyjny, to i Was wysłucha, i Was nawet jakoś wesprze. Kolejną radą, może być kolejną radą. O. Jeżeli dopiero chcecie przejść na wegetarianizm, a nie wiecie, jak się za to zabrać, to ja bym po prostu powiedziała, daję link do strasznych filmików, drastycznych, różnych wykładów profesorów na ten temat i po prostu obejrzyjcie to, a sami zdecydujecie, czy tak potraficie spokojnie z tym żyć, spokojnie spać z tym, na co patrzycie, czego się nasłuchaliście, czy nie. Jeżeli nie, tak jak ja, to myślę, że to jest dobry krok do tego, by rozpocząć wegetarianizm, ponieważ już tu się coś w waszej psychice budzi, że nie chcecie tak żyć. Nie mówię, że wegetarianizm zaczyna się od samej takiej, nie wiem, wiedzy na ten temat, ale wiem, że to jest wielki krok, bo jeżeli, nie wiem, nie wiecie, przejdę na wegetarianizm, ponieważ nie chcę jeść mięsa, to jest trochę mała Motywacją jest to, że jestem wegetarianką, ponieważ nie chcę przyczyniać do tego, co widziałam, bo wiem, że tak naprawdę jest na świecie, to nie jest zmontowane. Zwierzęta naprawdę krzyczą, płaczą, błagają, cierpią i to jest po prostu cała prawda. Dieta wegetariańska nie jest taka monotonna, tak jak naprawdę nasza prawdziwa dieta, ponieważ ja zauważyłam, że odkąd nie jem mięsa, muszę szukać różnych składników, różnych potraw, które będą, wiadomo, różnorodne, bo tak jak mówiłam, nie mogę cały czas jeść jajek, cały czas jeść sera. Tworzę różne fajne potrawy, o których pojęcia nawet nigdy nie miałam, o różnych warzywach, nie wiem. I to jest naprawdę super, ponieważ wydaje mi się, że taka dieta jest bardziej różnorodna niż ta, którą mamy na co dzień, ponieważ wiadomo, jak wyglądają nasze raczej każde obiady. Tu jest schabowy, tu jest mielone, tu jest jajeczko, tu jest to. A u nas wygląda to trochę inaczej, bo musimy wyrzucić jednak to mięso i pokombinować. I to jest właśnie fajne, że co by tutaj nie zjeść, tylko nie. Co by tutaj zjeść, tylko by nie zjeść mięsa. I szukasz zaraz w głowie, szukasz zaraz fajnych przepisów. Naprawdę ja już tyle fajnych dań próbowałam, które nie zawierają mięsa, a są naprawdę przepyszne. I to też jest na pewno jakiś plus tej diety. I chyba to wszystko.